Dziadku, chodźmy już do domu, już jest późno.
Wiesz, moglibyśmy, ale no w domu nie ma nic do jedzenia. Może przejdziemy się jeszcze do lasu na małe grzyby.
No jest późno, ale możemy iść jak trzeba.
Słuchaj, ja ci mówię, tam są najlepsze grzyby na świecie. Moja babcia świętej pamięci robiła z tego taką grzybową. Dobrze, chodźmy.
Ej, tat...
Ale spójrzmy najpierw w lewo, potem w prawo, potem znowu w lewo.
Dziadek! Co to tak?
Nic nie jedzie, tak?
Dziadek!
To przechodzimy.
Dziadek! Co to taki dziwny pan tam szedł? Tam. Idzie taki dziwny pan.
Tam? Słuchaj, no może ci kiedy indziej o nim opowiem, bo o nim też jest taka historia specjalna. Ale na razie nie przejmujmy się tym, chodźmy może na te grzyby, póki jest jeszcze tak, nie jest jeszcze tak ciemno.
Dobrze, dobrze.
Jezu, ja mam taką demencję, słaba pamięć, już wie, wiesz, te lata. I teraz tak, musimy iść tędy, czyli teraz tu. Tak, to będzie to miejsce. Okej.
Co ty tu?
I co, coś tam widzę. To jest domek? Czy to może się sołtysy wybudowali tu? Nie wiem. Zobaczmy. E, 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 a, e, e, mam atak.
O nie! O nie!
A, a, a.
Nie! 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 Nie!
Idę za nim.
Nie! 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 Dziadku!
Umieram.
Dzia- dziadku? O kurde, dobra. Już po fryzjerze. Tyle tu siedziałem. O kurde. O kurde. Gdzie on poszedł? Nie gadaj. Znowu go spotkałem. Ej, ty! Gdzie ty jesteś? Nie no, gdzie on jest? Nie, to jest znowu ten, ten, ten głupi Joker. Ten pan. Ej, dobra! Igor! Bartek, siema. Widziałem tego typa.
Siema, co, co się?
No widziałem tego typa, co kiedyś wam mówiłem, to mi nie wierzyliście, jak byłem mały.
Jakiego typa? Tego, tego z lasu?
Co mi dziadka porwał.
Naprawdę?
To był ten typ.
O kurde.
Chodźcie.
Bo idziemy.
Ja pierdzielę, ale się boję, on... On dosłownie, nie wiem, od tego czasu mój dziadek zaginął.
Chodźcie, on, on był gdzieś.
Ale nas, nas jest trzech, a on jest jeden.
Chodź tu. Bartek, chodź.
Bartek, chodź tu.
Nie wiem. Dobra, ja pierdzielę. Ej, macie broń? Dobra, dobra.
Mamy tylko pałki. Nie pozwolili nam wziąć broni.
Chodź, chodźcie. Ja nie wiem. Chodźcie tutaj, ale po cichu.
Cicho, cicho.
Ja pierdzielę, dobra, cicho, cicho. Dobra. Chodźcie dalej, ale ja nie wiem, naprawdę.
Bardzo creepy ten domek.
Dobra, nie wiem, trzeba tu iść. Od tego, od tego momentu minęło siedem lat.
Trzeba wejść chyba.
Ja już nie pamiętam, jak było w tym strasznym domu.
Ej, tu są jakieś drzwi.
Aaaa!
Ej, to? Może wejdźmy tam.
Halo. Dobra.
Halo, jest tu ktoś?
O kurde!
O!
Chłopie!
Kim pan jest?
Wstawaj!
Zostawcie mnie, zostawcie mnie.
Dobra.
Ja nic nie zrobiłem.
Wszystko, wszystko, wszystko jest dobrze. Chodź.
Wszystko dobrze?
Złe duchy! Nie! To kolejna zagrywka szatana.
Jakie duchy?
Nie dam wam się! Nie weźmiecie mnie żywcem!
Nie.
A, ała, a, ała, a, ała, ała, ała,
Nie, stój!
Nie, stój, stój!
ała, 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 ała.
My nie... Proszę pana.
Co się dzieje?
Coś, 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 o.
My nie jesteśmy, nie jesteśmy od...
Kim jesteście? Co wy tu robicie?
My jesteśmy policjantami.
My przyszliśmy tutaj.
Widzieliśmy tego, tego dziwnego człowieka.
O, dobry.
Tak.
Jakiś, jakiś psychol mnie tu zamknął w ogóle, kurde. Nie wiem, jak tu trafiłem, szłem sobie lasem na spacer, a tu jakiś joker wyskakuje i mnie zamyka.
Dobra, proszę pana, niech pan wyjdzie z tego lasu, a my na razie mamy sprawę.
Niech uciekają.
Potem y, p- panu pomożemy.
Przepada, ale ja mam parę informacji.
Idź pan do szpitala. Idź pan do szpitala.
On, on tu kiedyś pół mojej rodziny złapał. Szukałem ich tu całe życie. Nie umiałem ich znaleźć.
Proszę pana, ja powiem panu, że on złapał też mojego dziadka, jak byłem malutki, miałem siedem lat.
Naprawdę. Nie wiem.
Proszę iść, proszę iść na komisariat albo do, do, nie wiem.
Straszne. Dobrze. Dobrze, zło, złożę zeznanie. Może pan,
Dobrze.
Tak.
pan dziękuję za pomoc w ogóle mega.
No, dobra.
Dobrze, ja pójdę.
My też jesteśmy z Bar- Bartkiem policjantami.
Musimy go znaleźć. Dobra, chodźcie.
Tak. To wiemy?
Nie wiem, czy ja chcę wchodzić. Wejdźcie pierwsi.
Ja też nie wiem.
O kurde! Ej, on tu jest! Nie! Uciekamy, uciekamy!
A! A!
Ała!
A!
O nie!
Uciekajmy!
Uciekamy, uciekajcie!
Uciekajmy! Uciekamy!
Dobra, chodź, chodź szybko.
Szybko, szybko uciekamy!
Szybko! Nie wiem, gdzie możemy uciec. Aha.
O nie, słyszę coś.
Jesteś? Chodź, chodź szybko.
Jest, jestem.
Biegnij.
Biegnę za tobą.
I, Jezu. Chodź, chodź tu. Ej, ej, gdzie jest Bartek?
Chodź metal.
Gdzie jest Bartek?
Ej. Nie gadaj, że on to zrobił.
Halo, Bartek!
Bartek, jesteś tam?
Nie! Bartek! Igor, musimy znaleźć tego, tego typa dziwnego. I uwolnić Melbarta.
Tak, chodźmy może po, do sklepu z brońmi.
Ja też tak myślę.
I zbrojmy się.
M- masz kasę?
Nie, a ty?
No też nie. O, siema!
O, siema Damian.
O, siema.
Siema, Damian.
Gdzie jest Bartek?
Kurde. Jest... Nie wiesz jeszcze.
Jest problem.
Jest problem. Kurde, ten dziwny typ, co ci kiedyś opowiadałem, go porwał.
Tak.
Ja go właśnie teraz dostałem w raporcie. Miałem e, zadzwonić po detektywów, mieliśmy zbadać to miejsce, a wy tutaj co robicie?
Dobra, mam dla ciebie prośbę, no chcemy go uwolnić. Masz może pożyczyć kasę na broń?
Pożyczysz tam troszkę kaski?
Dobra, tylko że ja zostawiłem w sklepie z bronią, to się przejdziemy, dobra?
Tak, tak, no. Przejdziemy się. Dobra, ratujesz nam życie, nie? Naprawdę.
Nie, spoko, bo ja też właśnie miałem tam iść, ale detektywi przyjadą. Ja niestety będę musiał się z wami rozdzielić, bo będziemy po prostu śledztwo prowadzić, nie? I po prostu jakoś wyszło, że no niestety. A wy znaleźliście coś w ogóle tam?
Nie, w ogóle.
Jakiegoś typa.
Ła, ale haraszczami idziemy, chłopie.
No, a taki ruch na ulicy jest, że normalnie.
No, Ej, Damian. Bo on, on nas nie zna, to weź może tam, dobra?
No.
Sam pójdź.
Dobra.
Dobra.
No siema, Byniu!
Kurde.
Mm, no. Dobra, zwrócę tam za dwa tygodnie. Dobra, panowie, mam dobre informacje. Znalazłem broń. Tu dla ciebie.
O kurde, dobra.
Dla ciebie.
A, ma, o dobra, dobra, dobra. Czekaj, już ci muszę oddawać strzałę. Masz.
O, dzięki, dzięki.
Dobra, to możemy teraz do lasu iść, nie?
No dobra, idziemy. Dzięki bardzo, chłopie.
No, jak już y, rozwiążemy tą sprawę, to już mi oddacie, ja tam wrócę i no, tyle.
Kurde, takie... Nie wiem. Dziwne rzeczy ostatnio się dzieją.
No.
No właśnie też nie wiem, coś, coś z tym lasem ostatnio się dzieje.
O.
Też słyszałem podobno, że w planach mają go wyciąć, ale tu nie wiem jeszcze.
Jeszcze raz?
Mają go wyciąć podobno. Spalić.
O kurde.
Ojej.
Oj, poczekajcie, poczekajcie. Tak? Tak? Jak to? Coś, coś się stało? Dobra, idę. Ej, sorry, ja, mu, ja muszę iść, coś, coś się stało ten tam. Z, sorry, idę.
No dobra, to dzięki za ten.
Dobra, siema.
A, ale dziwnie się urwał.
Siema.
Dziwnie się urwał jakoś.
No, no siema się. No bardzo dziwnie.
Dobra, dobra, chodź.
No chodźmy, chodźmy.
Ten nawiedzony las, nienawidzę go.
Ja też. No musimy. Pamiętaj, że mamy kamizelki.
Dobra, chodź, chodź, chodź. Chodź.
O.
O kurde, o kurde.
Ej, ej, ma, ma broń, ma, ma broń. Szybko chowaj się.
Ej ty, ręce do góry, podawaj się, natychmiast.
Tutaj. Ręce do góry, poddaj się. Dostał.
Poddawaj się.
Poddaj się. O, dobra, poddał się, poddaj się.
Dobra, dobra, trzyma ogień. Powiedz, co, co ty robisz od tylu lat tutaj? Bo cię zabijemy.
Przepraszam.
Nie przepraszam.
Myślałem, że to zabawa.
Gdzie jest Bartek? Gdzie jest Bartek?
Właśnie, oddawaj nam Bartka. I co zrobiłeś Damianowi?
On jest...
I mojemu dziadkowi?
On, on jest...
Siedem lat temu.
Twojemu dziadkowi?
Mojego dziadka.
Twojemu dziadkowi?
Zabiłeś go.
Nie. To była jego wina.
Nie uwierzę ci, ty... Ty kasztanie.
Och! Na dole są wszyscy, na dole. Tylko mnie zostawić. O! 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 O!
Zginiesz w torturach.
Proszę bardzo. Pamiętaj. To wszystko była wina twojego dziadka.
Chłopie, w końcu, po tylu latach go zabiłem.
No w końcu, w końcu.
Tego smociowa.
W końcu.
Jezu, nie, nie, nie wytrzymam.
Chodźmy, chodźmy teraz może sprawdźmy, czy w piwnicy jest Bartek.
Nie wiem, ale po tylu ludziach, których on zabił. Kurde, o, głowa. O, uważaj. Ja pierdzielę. Muszę to, musimy to o tym powiedzieć Damianowi. Halo, Bartek. Gdzie on jest?
Mm, mm,
Kurde.
Ej, słyszałeś to?
No słyszałem. Skąd to?
Pewnie z piwnicy. Na stówę.
Odsuń się. Dobra, wchodź.
Panie przodem.
O ty. Ej! Bartek, to ty?
Ej, Bartek!
Bartek!
Bartek, jest, żyjesz?
Olu. O kurde. Bartek. Ej, on kaszle krwią chyba. Bartek, wszystko okej? Halo, czemu nic nie mówisz? Bartek. Dobra, chłopie. Nie wiem, idź do szpitala, cokolwiek.
Tak.
Mm, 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 mm. Mm, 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 mm.
Co, on jakąś klątwę dał?
Nie wiem.
Chłopie, on brzmi jakby jakiś straumatyzowany był.
Ej, tam jakaś klapa, klapa była, chodź, sprawdźmy to.
Chłopie, ja nie wiem, czy chcę sprawdzać. Tyle to rzeczy się działo. <laughs> Ale odkąd zabiliśmy tego Jokera, od razu nawet pogoda się zmieniła.
No.
Dobra, wchodź tu. O Jezu, nie.
Dawaj, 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 chodź.
Aż klaustrofobii dostaję.
O, o kurde, co to jest? Woda.
O kurde!
O, ale zimna.
Ej, ej, no. Jezu, ej, dobra. Ej, zobacz tego typa.
O kurde. Nie zauważyłem go wcześniej.
O kurde. Ej, to nie jest... Ej, ej, to, to nie jest mój, mój dziadek?
Nie gadaj.
Nie, nie. Dobra, nie, nie, nie wiem. Dobrze, ale to jest straszne, nie?
Ej, ej, ej! Za obrazem, za obrazem. O kurde.
O kurde.
Jest jakiś list.
Dobra. Na trzy, cztery otwieram. Ja czytam. Trzy, cztery. Czemu on jest otwarty na ostatniej stronie? Ej. Wnuczku? Czekaj, co? Ej, dobra, ej. Wnuczku, jeżeli to czytasz, ten list to oznacza, że nie żyję. Pewnie pamiętasz, jak zapytałeś się mnie o tamtej nocy o tego niskiego pana. Ten człowiek był moim zbawicielem. Jednak, e, jednak kiedy go zobaczyłem, go wtedy na chodniku, wiedziałem. Ścigał mnie, a ja byłem nieświadomy zagrożenia i wtedy na grzybach dostałem ataku serca?
Czy ty, to, to, to mój dziadek to napisał. Ja pierdzielę.
Jo.
Z tamtym panem zawarliśmy pakt. On mi da żyć dłużej, jednak rzucił na mnie klątwę. Potworny klaun, z którym pewnie już się widziałeś, porywał każdą osobę, którą napotkał. Przepraszam za to, ale moja chciwość wzięła górą. I dlatego z bólem muszę powiedzieć, że to wszystko jest moja wina? Nie wiem, jak sobie poradzisz, ale wiedz jedno. Ludzie, których zabiłem, są teraz w lepszym miejscu, jednak wtajemniczenie cię w twoim stanie będzie. Spal ten las i ucieknij z kraju, mój wnuku.
Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie.